Kiedy dzisiaj turyści przybywają do Aten, podobnie jak i Paweł przybył dwa tysiące lat temu, to zazwyczaj zwiedzając, patrząc na to, co pozostało ze starożytności, to robią takie wow, jak pięknie, jak wspaniale, jak to musiało wyglądać. Mamy rekonstrukcję tych pięknych świątyń pogańskich tutaj też między innymi na Akropolu. Natomiast reakcją świętego Pawła, kiedy przybył tutaj z Berei, z której musiał uciekać w czasie drugiej wyprawy misyjnej, przybył do Aten i jak pisze święty Łukasz, Paweł oburzył się wewnętrznie na widok miasta pełnego bożków. To oburzenie dokładnie znaczy paroksynę, to, to pneuma autu, czyli jego duch dostał paroksyzmów, widząc to, co tu się wyrabia. Paweł był Żydem, prawda? Wyznawał jedynego Boga, przyjął Chrystusa jako Pana i Zbawiciela i nagle patrzy, a tu zupełnie pogańskie miasto. I to, co ciekawego Paweł zrobił, to oburzenie, ten paroksyzm jego ducha nie doprowadził do tego, że się obraził, że poszedł, że, że, że po prostu się załamał, tylko wprost przeciwnie, ten słuszny gniew, te paroksyzmy dały mu energię do tego, żeby przechadzać się na agorze, opowiadać o Chrystusie. Trochę to można porównać do tego gniewu Pana Jezusa, który wyrzucił kupców ze świątyni. Paweł tutaj głosi Chrystusa zmartwychwstałego i ostatecznie zostaje zaproszony do słynnej mowy na Areopagu. A zatem ten gniew, ten paroksyzm zgorszenia, bólu zaczyna prowadzić do tego, że Paweł zaczyna nauczać i głosić Chrystusa zmartwychwstałego. <laughs> I teraz ta mowa słynna na Areopagu kończy się takim zdaniem, gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, powiedzieli do Pawła: posłuchamy cię innym razem. Pozornie porażka. Niemniej ten siedemnasty rozdział Dziejów Apostolskich kończy się takim podtrzymującym na duchu e, zdaniem, gdzie mimo tego, że większość odeszła i wyśmiała Pawła, to jednak niektórzy przyłączyli się do niego i uwierzyli. Wśród nich Dionizy, Areopagita i kobieta imieniem Damaris, a z nimi inni. Nie wiemy ilu ich, ale dla niektórych było warto. Oni zostali chrześcijanami. Oni przyjęli tą prawdę o Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał.
I to jest właśnie efekt tego zgorszenia tym pogaństwem, które Paweł tu zobaczył. Zgorszył się, oburzył, można tak lepiej powiedzieć, zaczął głosić i zdobył ludzkie serca dla Chrystusa.